Kochani, wybraliśmy się na kajaki, ale dostaliśmy łódkę, więc płyniemy łodzią, chcemy fiord przepłynąć na drugą stronę. Nikt tego normalnie nie robi. Kolega się troszkę zestresował. Dobrze, że on jest za kamerą, a nie, a nie za tym, a nie za wiosłami. On będzie wiosłował, jak będziemy chcieli wrócić. Prawdopodobnie stamtąd już nie ma powrotu. <laughs> No więc jedziemy. Mamy norweską łódkę od norweskiej rodziny. Jesteśmy w norweskiej zatoce i wypływamy na norweski fiord o nazwie zapomniałem.
Tro- Trondheim Fjord.
Jaki? Trondheim Fjord. Czyli jesteśmy koło Trondheimu, jak się domyślacie. Woda jest piękna, czysta. Mówią, że zimna. Nie sprawdzamy. Ufamy. <laughs> Ufamy, że jest zimna. I na tym etapie chcemy poprzestać poznawania tej wody. Widzę, widzę, będziemy skręcać niebawem. Ten dom za nami jeszcze nie jest naszym domem, ale jak wiecie, w naszym Bogu wszystko jest możliwe. Zresztą Krzysiu tego doświadcza bardzo mocno z Anią, że wszystko jest wszystko. Byliśmy w, u norweskiej rodziny na obiedzie. Mieliśmy pyszny obiadek, no i w ogóle było świetnie. I uwaga, uwaga, bo zaraz wypływamy na pełne morze. <laughs> Znaczy na pełny fiord. I Krzysiu mówi, Witek, weźmy kapoki, bo nie umiem pływać. No, no dobrze, no to
Tak było.
zrobiłem to dla niego, co się nie robi dla przyjaciół.
Dziękuję.
Że znamy się chwilę, to już mogę go tak nazywać.
Tak.
Dobra! Oj, para cała naprzód.
Ru- ruchy.
Proszę Państwa, łososie, bójcie się. <laughs> Patrzmy, o, już mewy uciekają. A,
Ależ pięknie.
ależ pięknie Witek wiosłuje.
Ale masz moc.
Dobra.
I czekaj, nie dobra, tylko teraz pojedziemy tutaj.
A zaraz pokażemy, gdzie my jesteśmy. Teraz jakiś taki flagowy statek wypłynie. Znam Zatita. O, już czuję, że nas ściąga w tą stronę. Musimy pod prąd płynąć, żeby było łatwo wracać. I tam jest ocean, tak? W tamtą stronę.
Może.
Panie kapitanie.
Tak jest.
Ja, Majtek. A. I raz. I dwa. I trzy. To dzisiaj dużo ludzi nie pływa, a mieliśmy mu te drzewo przywieźć, nie? <laughs> Na holię wziąć. Miałby na opał w tym roku. A. Dobra, mamy to. Krzysia nagraj. A oto Krzysztof. <laughs> Mamy go.
Witajcie!
Dzień dobry.
Antidotum siedemset sześćdziesiąt trzy. I dzisiaj, kochani, ważny dzień, bo dzisiaj rozpoczyna się...
Strefa mocy w Dobczycach.
A gdzie? A Dobczyce są koło?
Krakowa.
Zapra?
Szamy.
Was.
<laughs>
<laughs> Dobczyce koło Krakowa. Jak ktoś nie wie gdzie, no to po prostu wpiszę sobie w Google Dobczyce, już będzie wiadomo. To nie jest tak duże, żeby już tego na miejscu nie znaleźć. Myśmy tam też jeszcze nie byli, ale w pobliżu są trzy wspólnoty. Bo jest i wspólnota w Staniątkach, jest i wspólnota w Niepołomicach i jest wspólnota w Stadnikach.
Niepołomice.
I te trzy wspólnoty stwierdziły, że trzeba ewangelizować.
Chwała Panu.
Amen. Uwierzyli, że Słowo Boże nie kłamie, idźcie i głoście Ewangelię i potraktowali to poważnie.
Alleluja.
Więc przyjeżdżamy i chwała Panu, alleluja. Dobra, więc zapraszamy Was, kochani. Jak ktoś ma tam, nie wiem, no w miarę blisko, po prostu przyjedźcie. Niech tam będzie dużo ludzi, niech się dzieje. Tam ludzie pytają o plany. Jest tego, co wiem, jest na moim Facebooku, ale gdyby to nie było jasne, no to generalnie jest codziennie od osiemnastej do dwudziestej drugiej, tak? Tam nawet chyba pierwszego dnia się o siedemnastej zaczyna, czyli jut, czyli dzisiaj, w czwartek. No, ale, ale generalnie chyba mogę w sumie nawet otworzyć. Tak nie pomyślałem, że przecież nawet ja mogę plan otworzyć. Są takie możliwości, tylko trzeba z nich skorzystać i otworzyć. O mamo, ile wiadomości przesunąłem. Jestem w szoku po prostu. Strefa mocy. Już wam będę mówił, bracia i siostry. Albo nie będę mówił, bo wiadomości jest tak dużo, że tego nie znajdę. No. Yy, więc my was serdecznie, serdecznie zapraszamy na tąże strefę.
Od osiemnastej.
Od osiemnastej, no to dobrze. Dobra, czyli czwartek, piątek, sobota, tak trochę nietypowo. Ale nietypowo też zapraszamy.
Hmm.
I słuchajcie, dzisiejsze słowo, czyli trzydziestego pierwszego sierpnia, mamy też z Tesaloniczan z pierwszego, trzeci rozdział, siedem do trzynastu, posłuchajcie.
Doznaliśmy dzięki wam, bracia, pociechy przez wiarę waszą we wszelkiej potrzebie i w naszym ucisku. Teraz bowiem ożyliśmy, gdy wy trwacie w Panu. Jakież bowiem podziękowanie możemy za was złożyć Bogu za radość, którą odczuwamy z waszego powodu przed Bogiem naszym. Gorąco modlimy się we dnie i w nocy, abyśmy mogli osobiście was zobaczyć i dopełnić tego, czego brak waszej wierze. Drogę naszą do was niech utoruje sam Bóg, Ojciec nasz i Pan nasz Jezus. A Pan niech pomnoży was liczebnie i niech spotęguje miłość waszą nawzajem do siebie i do wszystkich, jaką i my mamy dla was, aby serca wasze utwierdzone zostały w nienagannej świętości wobec Boga, Ojca naszego, na przyjście Pana naszego Jezusa wraz ze wszystkimi Jego świętymi. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Znaczy, Paweł się cieszy z tego, że, że, że przez ich wiarę zobaczył, że warto było im głosić, warto było poświęcać dla tych ludzi czas, że, że ich wiara zbudowała też jego, o tym pisze. Ale potem też, wiadomo, mówi o tej radości, ale potem mówi taką bardzo ważną sprawę. Zobaczcie, gorąco modlimy się we dni nocy, abyśmy mogli osobiście was zobaczyć i dopełnić tego, czego brak w waszej wierze. Czyli widzimy, że samo to pierwsze głoszenie, samo oddanie życia Jezusowi, sam może zachwyt Słowem Bożym, jakby to dzisiaj na nasze życie przełożyć, czyli skończenie seminarium wiary, czy, czy bycie na strefie mocy, czy, czy kurs Nowe Życie, czy coś podobnego, jakieś rekolekcje ewangelizacyjne, to jest początek. Paweł pokazuje nam tutaj bardzo jasno, że wiara jest rzeczywistością, która powinna się dalej rozwijać, czyli jest to tak zwane pierwsze głoszenie, ale potem trzeba dalej. Jakbyśmy, pamiętacie, wrócili do Samarytanki, gdy Jezus tam się z nią spotkał, dzięki jej wierze wielu się nawróciło. Ale potem widzimy, że do Samarii yy, Duch Święty w Dziejach Apostolskich też już wysyła apostołów i tam już jest potem drugie głoszenie, a potem pojawia się trzecie głoszenie. Czyli yy, yy, my potrzebujemy karmić się, żeby nie poprzestać na tym pierwszym etapie, na pierwszym zachwycie, jeżeli takowy był, bo yy, to jest za mało. Po prostu potrzebujemy więcej czasu, potrzebujemy ugruntować tą swoją wiarę, żeby ona naprawdę wzrosła. No zobaczcie, on tu jeszcze raz pisze, czego osobiście was zobaczyć i dopełnić tego, czego brak w waszej wierze. Ja też mogę teraz na przykładzie tych wspólnot trzech, które wymieniłem, Stadniki, Niepołomice, choć nie w kolejności Niepołomice, sta, Staniątki, Stadniki, bo tak powstawały, te, te wspólnoty dzisiaj potrzebują też kolejnego głoszenia, więc znowu się przyjedziemy, znowu przyjedziemy i znowu spotkamy się z ludźmi, którym już kiedyś mieliśmy okazję głosić. Wiadomo, nie wszystkimi, bo niektórzy będą nowi. I wiem, że ten czas znowuż tych ludzi wyniesie wyżej, szczególnie, że oni też będą w trakcie tej strefy posługiwać. A to jest coś, co bardzo umacnia wiarę i rozwija wiarę, nie?
Mhm.
Więc szczególnie teraz mówię o tym do wszystkich, którzy nas znają tylko z internetu. Oczywiście nie twierdzę, że to przy nas się będziecie najlepiej <laughs> rozwijać, ale jeżeli czujecie, że, że, że to nie wystarcza, to bardzo dobrze, bo, bo, bo trzeba iść dalej, nie? My nie możemy poprzestać, nie zrozumcie mnie źle, tylko na słowie z dnia, nie? Ale trzeba jakby całościowo zrozumieć przesłanie, które Bóg nam daje w swoim słowie. Czyli zrozumieć tą dobrą nowinę, dwa, Doświadczyć tej dobrej nowiny w każdym aspekcie tej dobrej nowiny, aby nasze życie mogło być życiem w pełni, nie? Więc szczególnie zapraszam tych, którzy jeszcze nie mieli okazji osobiście być na strefie mocy. Przyjedźcie do tych Dobczyc. Tam na pewno będzie bardzo fajna atmosfera, fajni kapłani będą, bo, bo dwóch znam osobiście na pewno, więc wierzę, że to będzie dobry czas. Też się ludzie pytali, czy będzie jakaś transmisja online, bo wiem, że były pytania. No wiem, dzisiaj były rozmowy, że to Radio Profeto chce się w to włączyć, no ale z jakim skutkiem to się okaże, więc to nie chcę mówić, że na pewno będzie. Ale takie wideo, żeby było, no to na dzień dzisiejszy nie mam potwierdzone, żeby było transmisja taka wideo online. Ale słuchajcie, nie ma to jak spotkanie. Zobaczcie, nawet tu Paweł pisze, nie? On mówi, gorąco modlimy się w nocy, abyśmy mogli osobiście was zobaczyć. Czyli mówi, to trzeba przyjechać, nie? I Ewangelia wymaga tego spotkania. Ja sam jestem takim człowiekiem, który osobiście zawsze najbardziej w tej formie lubi, lubi głosić, kiedy spotykam się z tymi ludźmi. Nie? Czyli antidotum to nie jest moje naj, naj, najlepszy sposób głoszenia dla mnie, nie? I teraz co, pot, co potem? Drogę naszą do was niech utoruje sam Bóg, czyli to jest Boże dzieło, niech tak się stanie. Ojciec nasz i Pan nasz Jezus. A Pan niech pomnoży was liczebnie i niech spotęguje miłość waszą nawzajem do siebie i do wszystkich, jaką i my mamy dla was. Yy, I potem, aby serca wasze utwierdzone zostały w nienagannej świętości wobec Boga Ojca, który przyjdzie na, na przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa. Czyli mówi o dwóch takich bardzo istotnych rzeczach. Pierwsza to jest miłość. Nie, pierwsza o trzech. Mówi o pomnożeniu was, czyli jeżeli ja uwierzyłem, to takim sprawdzianem tego, czy ja naprawdę uwierzyłem, będzie to, czy ja kolejnych ludzi przyprowadzam do Boga. I te wspólnoty powinny się rozwijać, powinny ewangelizować, a nie u, u przypadkiem się zakisić we własnym sosie. To nie chodzi o ogórki kiszone, tylko chodzi o pomnażanie, nie? Drugą rzecz mówi, co, jak to mamy zrobić? A Pan niech pomnoży was liczebnie i niech spotęguje miłość waszą nawzajem do siebie. Czyli miłość, wspólnota jest miejscem, gdzie uczymy się miłości, uczymy się prawdziwej miłości, czasem trudnej miłości, bo uczymy się kochać każdego człowieka i to jest piękne. No i potem następną rzecz mówi, i aby serca wasze utwierdzone zostały w nienagannej świętości. Więc o te trzy rzeczy możesz, bracie, w swojej wspólnocie, tam gdzie jesteś, prosić Pana, żeby, żeby pomnożył, nie? Żeby twoja wiara poszła dalej i żeby kolejni ludzie przyszli do Pana. Dwa, żeby miłość się rozprzestrzeniała przez twoje życie do braci i sióstr. I trzecie, żebyśmy byli w nienagannej świętości, czyli nieskalani grzechem. To ładny kierunek i zadanie i duże wyzwanie. Amen.
Amen.
Psalm dziewięćdziesiąty.
Dziewięćdziesiąty.
Nasyć nas, Panie, Twoim miłosierdziem. Obracasz w proch człowieka i mówisz, wracajcie, synowie ludzcy. Bo tysiąc lat w Twoich oczach jest jak wczorajszy dzień, który minął, albo straż nocna. Naucz nas liczyć dni nasze, byśmy zdobyli mądrość serca. Powróć, Panie, jak długo będziesz zwlekał. Bądź litościwy dla sług Twoich. Nasyć nas o świcie swoją łaską, abyśmy przez wszystkie dni nasze mogli się radować i cieszyć. Dobroć Pana Boga naszego niech będzie nad nami i wspieraj pracę rąk naszych. Dzieło rąk naszych wspieraj. <clears throat> Amen. No taki cudowny, cudowny psalm na dzisiaj, jak, <laughs> jak dla mnie, kiedy zaczynamy strefę mocy, aby właśnie Bóg wspierał pracę rąk naszych i dzieło rąk naszych. Panie, wspieraj dzisiaj, wspieraj strefę mocy w Dobczycach i pracę też tych, którzy byli w to zaangażowani, bo naprawdę bardzo dużo ludzi się w to zaangażowało, by tam była ta strefa mocy. Ale co dla nas, myślę, że dla każdego dnia, dla każdego z nas, no to znowu tutaj jest to nasycenie. Wczoraj było to przenikanie, Panie, przenikaj mnie, mnie całego, a dzisiaj jest nasycaj mnie, Panie, nasycaj mnie Twoim miłosierdziem. Coś tutaj kliknęło się, słyszałeś?
Tak, tak, połączył się mój licznik, ale będziemy żyć.
Coś się wydarzyło. Okej. Okay. Więc takie znowu napełnienie, napełnienie Bogiem, napełnieniem tym, co Bóg, co Bóg robi w nas i Jego łaską, Jego miłosierdziem. I podoba mi się ta pierwsza zwrotka, która mówi, obracasz w proch człowieka i mówisz, wracajcie, synowie ludzcy. My naprawdę, nasze zakończenie życia, no to, to jest powrót do taty, powrót do domu. My, my wracamy tam, skąd wyszliśmy, wracamy do serca Boga, wracamy do Boga. I to jest, to jest przepiękne, że wracamy do miejsca naszego powstania, naszego zaistnienia. To jest, mnie, mnie na przykład to uwalnia. Już w zasadzie dawno temu Pan Bóg uwolnił moje myślenie od strachu przed śmiercią. Do takiej, od takiej też niewiadomej, no bo Słowo Boże o, objawia to co, to, co dla nas jest po śmierci. Czyli my wracamy, dzisiaj Słowo mówi o tym, że Bóg mówi, wracajcie, synowie ludzcy, do mnie, wracajcie do mnie. To jest taki powrót do Boga, kiedy, kiedy my umieramy. No i to, że Bóg jest ponad czasem, bo zobaczcie, bo tysiąc lat w twoich oczach, oczach jest jak wczorajszy dzień, który minął. My mamy, nasz dzień trwa, no latem w dobrych opcjach dwanaście, no dobra, w Norwegii może trwać <laughs> dwadzieścia cztery godziny, bo tam nie zachodzi słońce, ale dwadzieścia cztery godziny maks. I, a, a dla Boga to jest jakby tysiąc lat. Bóg jest po, poza czasem i Fascynuje mnie to właśnie, w jaki sposób Bóg wdraża swoje plany też w moje życie, bo, bo tak myślę o tym, czy potrzebny jest czas, czy ja muszę czekać tysio, tydzień, miesiąc, rok na coś. I to, czego uczy mnie też Pan Bóg, że to nie, nie chodzi o czas Bogu. Bogu chodzi o te kroki mojego serca, o kroki mojego myślenia, o kroki w wierze, o, o działania, o nowe decyzje. Jeżeli ja stawiam nowy krok, to Bóg zaczyna dawać, zapraszać do następnego. Jeżeli zrobię jakieś działanie, to Bóg dodaje następne. Że bardziej widzę, że Pan Bóg tak, w taki sposób zaprasza i ja też przybliżam się do swojego celu, jeżeli naprawdę działam, jeżeli coś robię, jeżeli współdziałam z Nim, z Jego łaską. No i naucz nas liczyć dni nasze, byśmy zdobyli mądrość serca. To też jest takie dla mnie poruszające dzisiaj. W tej kwestii, żeby żaden dzień nie był stracony na, nawet nie wiem, na bzdury, bo czasem można mieć sobie robić wolny dzień i relaksować się i tak dalej, ale, ale żeby to i tak był taki dzień, w którym mogę zdobyć mądrość serca, żeby nie tracić tych dni, nie zatrzymać się na jakimś rozpamiętywaniu przeszłości, czy narzekaniu, czy, czy czymkolwiek, co może nas zatrzymywać, tylko po prostu szanować ten czas, który też mamy, każdy dzień, który mamy. On jest cenny, on jest bezcenny, ponieważ on może przybliżyć nas do, do tego, byśmy mieli mądre serca, by nasze serca były pełne mądrości. Bo ten dzień daje mi mądrość. W tym dniu mogę zdobyć mądrość serca. Sytuacją, rozmową, yy, tak jak Bóg chce też poprowadzić ten dzień. Nie wiem, no Pan Bóg jest taki twórczy, wiecie co, że zaskakuje <laughs> mnie ostatnio bardzo mocno w tym, jak on, jak on to robi, nie? Yy, No i ostatnia zwrotka, to co mnie też porusza w tej ostatniej zwrotce. Nasyć nas o świcie swoją łaską, abyśmy przez wszystkie dni nasze mogli się radować i cieszyć. Yy, więc zaczynajmy właśnie każdy dzień, każdy dzień zaczynajmy tym, yy, aby stanąć przed Bogiem i jak takie naczynie, które Bóg chce nasycać, a może bardziej taka gąbka, która ma być nasycona tą łaską, także że Ty, Boże, dzisiaj daj mi to, co uważasz, że jest potrzebne, czy, czy to jest mądrość, czy to jest radość, czy to jest siła. Tak jak Ty to widzisz, Panie, Ty znasz już ten dzień, Ty go widzisz, Ty wiesz, jak będzie wyglądać moje życie w tym dzisiejszym dniu. Nasyć mnie swoją łaską tak, jak Ty, tak jak Ty uważasz. A co to przynosi? Radość, no i tutaj takie ucieszenie się, tak, by się radować i cieszyć przez wszystkie dni nasze. Każdy dzień możemy zaczynać od tego, by pozwolić się Bogu nasycać, a Bóg chce. A Bóg chce nas nasycać. Amen.
Amen. No i słuchajcie, aklamacja z dzisiaj, z dzisiejszej Ewangelii. Czuwajcie, bądźcie gotowi, bo o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. No ale już widzimy na dzień dobry, już nas zachęca do czuwania. Więc niech to czuwanie też będzie takie y, związane z tym, z tą Ewangelią, którą teraz za chwilę usłyszymy. Ale tak mi się nasunęło z tym, co Sylwia też mówiła y, o tym, żeby nie marnować czasu. Wiecie co, nawet mój telefon mi pokazał taką funkcję, że to nie jest chrześcijańska firma, y, o takim życiu świadomym, czyli o takim pisało czas się dla siebie, czas, czas dla siebie, takie przypomnienie w, w projektowaniu dnia, czy w planowaniu dnia, żeby mieć taki czas, żeby każda chwila była świadoma, żebyś świadomie przeżywał swoje życie, żeby właśnie czas nie przeleciał ci przez palce. Taka zachęta nawet ze strony normalnego telefonu, nie? Że, żeby planować czas taki, taki dla siebie, żeby go nie, nie zmarnować i w tym czasie zaplanować wiele innych rzeczywistości. Więc,
Może czytali Słowo Boże.
czyli co? Może czytali słowo Boże.
Może czytali ten psalm dziewięćdziesiąty.
A może być. Może być. No i słuchajcie, Mateusz dwudziesty czwarty rozdział, bo to już blisko końca, nie? Cztery rozdziały przed końcem. czterdzieści dwa do pięćdziesiąt jeden, posłuchajcie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: czuwajcie, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. A to rozumiejcie, gdyby gospodarz wiedział, o jakiej porze nocy nadejdzie złodziej, na pewno by czuwał i nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Któż jest tym sługą wiernym i roztropnym, którego Pan ustanowił nad swoją służbą, żeby we właściwej porze rozdał jej żywność? Szczęśliwy ów sługa, którego Pan, gdy wróci, zastanie przy tej czynności. Zaprawdę powiadam wam, postawi go nad całym swoim mieniem. Lecz jeśli taki zły sługa powie sobie w duszy, mój pan się ociąga z powrotem i zacznie bić swoje współsługi i będzie jadł i pił z pijakami, to nadejdzie pan tego sługi w dniu, kiedy się nie spodziewa i o godzinie, której nie zna. Każe surowo go ukarać i wyznaczy mu miejsce z obłudnikami. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Oto słowo Pańskie.
I chwała Tobie, Chryste. Wiecie co? To jest taki fragment, który mnie też osobiście bardzo zachęca do, do właśnie świadomego przeżywania życia. No, Jezus przypomina tutaj, bo to już jest końcówka Ewangelii, nie wiadomo kiedy wrócę, wy nie wiecie kiedy wrócę, ale będzie taki moment, kiedy ja przyjdę i to was zaskoczy i życie tak, żeby was to nie zaskoczyło. No o czym mówię? No przede wszystkim, żeby mnie to nie zaskoczyło, czy trzeba zadać sobie pytanie, czy ja dzisiaj, w tym momencie, tu i teraz jestem gotowy na to, żeby iść do nieba w tym momencie, nie? Bo, bo to może stać się tu i teraz. No i warto żyć w taki sposób, żeby zawsze być gotowym na to, żeby iść do nieba. I, yy, I to tak naj, najbardziej prosto to mówię. Zawsze się nad tym y, gdzieś tam zastanawiam, jak rano wstaję, czy jak wieczorem kładę się spać. Czy ja dzisiaj mogę iść do nieba, nie? Gdyby był koniec, nie? Y, czyli no, zrobić sobie taki rachunek sumienia. Y, a jak nie, no to, no to wiemy, jakie mamy narzędzia, żeby, żeby to niebo przybliżyć do swojego życia, czyli sakrament pojednania, wyznać grzechy, oddać, zostawić Panu i przyjąć łaskę i miłość. No i oczywiście też nawrócenie w tym wszystkim, że nie chcę z tego, co złe, korzystać dalej. No i tu takie piękne przyrównanie z tym, któż jest tym sługą wiernym i roztropnym, którego Pan ustanowił nad swoją służbą, żeby we właściwej porze rozdał jej żywność. Szczęśliwy ów sługa, którego Pan, gdy wróci, zastanie przy tej czynności. Mnie to zawsze dotyka i dzisiaj też mnie ten fragment chyba najbardziej dotyka z tego kawałka Ewangelii. Czy ja jestem przy właściwej czynności? Tak. Czy ja dzisiaj, bo sługa wie, sługa wie, ma zrobić to, to, to jest jakaś lista zadań, które, które powinien wykonać. I jak wraca szef, czy, czy z zaskoczenia przyjeżdża, no to łatwo zweryfikować, czy sługa robi to, co ma, miał robić, czy siedzi na Facebooku, nie? <laughs> Że robi coś innego. No i teraz yy, to tak, żeby do swojego życia odnieść, czy ja dzisiaj znam Bożą wolę, Boży plan, Boże obowiązki, jakie Bóg dla mnie ma i czy ja dzisiaj wypełniam to, nie? Czy znam i czy to wypełniam? I myślę, że dzisiaj każdy z nas musi się przede wszystkim nad tym pochylić, bo jeżeli znam i wypełniam, no to dobrze, to raczej nie zaskoczy mnie przyjście Jezusa. Jeżeli znam i nie wypełniam, no to może być różnie, a jeżeli nie znam, no to na pewno nie wypełniam, więc powinienem skupić swoje wysiłki, by poznać. I chyba tyle chciałem. Żeby nas nie dotknęło płacz i zgrzytanie zębów, ale radość z powrotu Pana. Tego wszystkim wam sobie życzę, nam. Amen.
Amen.
I Ojcze, <clears throat> bądź uwielbiony. Dzisiaj znowuż piękny dzień, udało się poukładać, też zrobić pewne rzeczy.
Wielbimy, Panie, te wszystkie rzeczy, które Ty czynisz.
Wielbię Cię, Panie, i w tym pysznym obiedzie dzisiaj, i w przejażdżce rowerowej, i Panie, w wielu rzeczach, które się dzisiaj udało zrobić.
Tobie, Panie. Chwała Tobie, Panie.
Bądź, Panie, błogosławiony.
Wielbię Cię dzisiaj, Panie, w tym dniu, do którego nas zapraszasz, aby żyć w taki sposób, jak Ty, Panie, to widzisz.
Jesteś świętym, wielkim, potężnym, wspaniałym, cudownym Bogiem. Dziękuję Ci za to.
Aby też, Panie, nie skupiać się na czasie.
Dziękuję, że Twoja miłość jest ciągle przy nas i Ty, Panie, ciągle się o nas troszczysz.
Dziękuję Ci, że mogę powierzyć Tobie całe moje życie, Panie.
Ja Ci, Panie, oddaję dzisiaj siebie w taki nowy sposób i, Panie, jeżeli jestem poza planem lub brnę w to, żeby być poza planem, to, Panie, ja się tego wyrzekam.
Każdą przestrzeń. Dziękuję Ci, że Ty słyszysz, że słuchasz. Ci za Twoje cudowne serce, które mnie zna. Ty, Panie, znasz mnie.
To ja, Panie, tego nie chcę i proszę, żebyś mnie skierował, Panie.
Chwała Tobie, Panie.
Byś, Panie, każdemu z nas wprowadził korektę taką, jeżeli, Panie, idziemy w niewłaściwą stronę.
Chwała Tobie. My Cię wielbimy. My Cię wielbimy, wywyższamy, Jezu.
Moje serce jest na to dzisiaj otwarte.
Czy gotowe? Nie wiem, ale otwarte. Panie, bym nie robił swoich planów, bym nie robił planów dla Boga, ale bym wypełniał Twoją wolę. I Panie, bądź uwielbiony i bądź wywyższony, mój Zbawicielu, mój dawco życia. Tobie wszelka chwała, Tobie wszelka cześć. Niech błogosławione będzie Twoje święte imię. O tak, Panie. Eee, wszelka chwała i cześć. Mam takie mm, przeświadczenie, bo wraca mi teraz obraz tego z filmu, tam takie dwie sceny, ale nie chcę mówić, żeby nie zdradzać tych scen, czyli nie zaspoilerować. Dla tych, którzy jeszcze nie oglądali albo dawno oglądali Facing Giants, czyli Pokonać Gigantów. Ten film jest w internecie, można go znaleźć. Szczególnie dla osób, które dzisiaj czują, że, że niewiele się układa, czyli się jakby nie układa w życiu. Do tego takie poczucie jakby krążenia w kółko i brak jasnego celu. Myślę, że ten film może bardzo jasno otworzyć na coś nowego. Więc Facing Giants, pokonać gigantów lub twarzą w twarz z gigantami. Takie ma tytuły w internecie. Amen.
Ja mam obraz <clears throat> takiej starej skrzyni biegów. W sensie widzę tą rączkę do, do tej skrzyni. I jakby mm, ona nie działała. Jest, Bóg przychodzi dzisiaj właśnie do osoby, która ma takie doświadczenie, jakby w swoim życiu doszła do jakiegoś punktu i, i się zacięła i koniec. Nie potrafisz zrobić nowego ruchu. E, nie wiesz jak, gdzie, zupełna ciemność. I, i Pan Bóg dzisiaj wylewa na ciebie, bo mam obraz takiego oleju złotego, wylewa swojego Ducha Świętego na ciebie i Duch Święty przychodzi właśnie, to możesz mieć nawet doświadczenie fizyczne tego, że Duch Święty przychodzi do ciebie, wypełnia cię, wypełnia te miejsca takie zastane w tobie i otrzymasz nową taką siłę, gorliwość i moc do tego, by, by pójść w tym Bożym kierunku. Chwała Ci, Panie.
Chwała Ci, Panie. Też widzę złamanie nogi poniżej kolana, gdzieś tam w piszczelu. I jakieś komplikacje. Ktoś mówi, że trzeba to będzie ponownie łamać. A Bóg mówi, zaufaj mi, ja twoją nogę doprowadzę do pełni zdrowia. Amen. Niech tak się stanie.
Amen.
Kość, Boże błogosławieństwo nad tą kością ogłaszamy, nad tą nogą, nad tą osobą.
Chwała Chwała Ci,
Tobie, Panie, wszelka chwała i cześć. Bądź błogosławiony. I chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków.
Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz zawsze.
Amen. No i kochani, widzimy się w Dobczycach już dzisiaj od osiemnastej.
Na strefie.
Z Bogiem. Pa!
Pa.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga, uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.